No i cześć, siemaneczko, dzisiaj jest czwarteczek, mamy 5:15 i zaczynamy zabawę w mieszanie wozów. Siałówki mam z grubsza poogarniane i dzisiaj takie lekkie przyspieszenie, bo z dziećmi do lekarza trzeba do Siedlec jechać na 9:00, także trzeba przed 8 wyjechać, czyli po 7 muszę skończyć obrządek, więc dwa wozy dzisiaj. Wczoraj nie było kiedy tego ogarnąć, bo się zeszło ze wszystkim do późna. Sami zresztą widzieliście, że jeszcze po nocy wywoziłem ostatnią beczkę, to znaczy beczkę z wykopu. I tak się wszystko skumulowało, że nie zdążyłem jednego wozu zrobić, więc dzisiaj pobudka o 4:00 i lecimy z tematem. I troszeczkę zmiana organizacji. Najpierw krowom mieszam, a potem jałówkom, bo tata napoi cielaki, to będzie mógł mi podjechać tam pod pryzmę dla jałówek, a to jednak kawałek drogi trzeba tuptać i jechać naokoło, więc będzie to dużo szybciej i dużo sprawniej. Także ja tu sobie mieszam i rozdaję dla dojnych, a potem będziemy robić we dwóch szybciutko dla jałóweczek szamkę. Wygląda na to, że sianokiszonka będzie wrzucona, czyli pierwszy etap wozu dla krówek. Można będzie przyjeżdżać pod drugi składnik. Generalnie mam nadzieję, że po południu, wczesnym popołudniem już będę w domu. Mam taką nadzieję. Coś jeszcze dzisiaj powalczymy do wieczora z jakimś tematem. Nie wiem, czy będzie coś o John Deere i szambiarce. Czy temat sobie odpuścimy. Z drugiej strony to już ostatni dzień, kiedy można legalnie gdzie się chce i co się chce, także też kusi takie poważne święto. No i robimy drugi paszowóz. Z racji tego, że łyżkę mam już uczepioną pod właściwych, to ją wrzucę belkę, bo jak biorę wycinakiem, to strasznie się rozpada. A tutaj, o, praktycznie cała wzięta i nic się nie rozsypuje. Tylko podjadę łyżką, jeszcze resztki zbiorę i nic się nie naśmieciło, bo wycinakiem to powiem wam, że cała się porozpieprza, bo to z nożami robione te sianko. W takim celu, żeby to się Dobrze tutaj mieszało, ale do załadunku wycinakiem to jest tragedia. Jednym słowem. No czasami się trafią takie belki, że się trzymają, ale większość to się rozsypuje, że trzeba kilka razy podjeżdżać tym wycinaczkiem, żeby ją wziąć. I cyk, 300 kilo około sianka. Baloczek. Zbiorę resztki, czepiam wycinak i działamy dalej. No i wracamy do gry. Przyjechałem przed 16. Jałówkę tą, co się wycieliła, przegoniliśmy na oborę produkcyjną i biorę się brać, no nieźle powiedziane, ale ogólnie biorę się jeszcze, mam chwilkę, to wyrzucę obornik z tej izolatki i dalej coś będziemy działać. Generalnie cały dzień wcięło, myślałem, że trochę szybciej, ale to chyba złudne były marzenia, bo to Polska Służba Zdrowia to nie ma tam szybko. Tam trzeba odsiedzieć, odczekać. Ale i tak nie ma co narzekać, poszło w miarę ok, więc jest dobrze, także trzeba wracać do roboty. Bo dzisiaj dużo nie ponagrywam jeszcze, także będzie krótszy film z dnióweczki niż zwykle, ale będzie, także trzeba docenić za wkład i możliwości, jakimi dysponuje autora. Ogólnie co, wczoraj wieczorem jeszcze jedna krówka poród miała, czyli trzeci listopadowy odhaczony z 10. I byczek się urodził, ale jak mnie nie było dzisiaj, to znowu jałówka się cieliła. Czyli już czwarty poród. No a tam już prawidłowa płeć cielęcia. I mamy kolejną jałóweczkę. Jeszcze mam jedną dzisiaj do odebrania jałóweczkę. Gratisową, małą, kilkudniową. Także troszeczkę na tym stadzie będzie przybywało. No nie bez niczego te budki kupione, wam powiem, żeby puste stały, no nie, trzeba to zapełnić szybciutko. Ma stać tak, straszyć. Jeszcze jakiś pies się przybłęda zadomowi. No i dobra, bierzemy się za oborniczek z izolatki. Tam dużo nie będzie, ze 3 łyżki, ale to trzeba na płytę przewieźć, plus te resztki porzucać, także się z 15-20 minut zejdzie.
I dzisiaj malutko, ale lepiej częściej, bo mniej niż jak ostatnio było przeciągnięte w drugą stronę. Oborniczek już wybrany, gładko poszło. Już jak mam uczepiony łyżko krokodyl, to od razu troszeczkę te resztki już sianokiszonki zepsutej odrzucę. Jak widzicie, ja pokazuję wszystko. Czy gdzieś jest dobrze, to pokażę, ale jak i źle, to też nie ukrywam. Była dziura w folii głównej, podkładowej, to się i zepsuło, ale na szczęście dalej jest dobrze, więc tylko brać i przytulać pieniążki za mleczko. Tak ostrożnie, delikatnie, bo tu już resztki tego zepsutego. Pyk. Tak to jest, że się więcej odbiera dobrego jak zepsutego. Takim mechanicznym sposobem. Nie ma to jak widełki. Ale komu się chce, przyznać się, komu się jeszcze chce w to bawić. Ale tak dłubiąc po troszeczku, po troszeczku i się wydłubie. O, tu jeszcze kawałek. Nie no, zaraz trzeba będzie i widełkami poprawić. Kurde mol. Nie ma rady. Nie chce to się tak samo bez kłopotu odebrać. Przed chwilą padło trochę źle postawione pytanie, bo raczej nie komu się chce, tylko kto ma jeszcze czas się bawić. Takie ekscesy. No i chlub. Elegancko. Odebrane. Jeszcze te kostki z góry, tak jak widzicie tam w środku, to wziąłem dla jałówek taka, powiedzmy, no, może być, no, na tej zasadzie, że od bidy przyjdzie, to przejdzie, to już tam nie dłubałem, tylko wziąłem tą kostkę i rzuciłem jałóweczką. Tak trochę można przemycić niepewnych tematów.
Już w sumie poogarniałem wszystko, także musicie mi to wybaczyć, ale to jest silniejsze ode mnie. Muszę chociaż dzisiaj jedną beczkę wywieźć. Jak to dzień byłby bez szambiary? Ostatni, kiedy można to zrobić legalnie. I nie skorzystać? No nie. Tak nie może być. Zwłaszcza, że mam jeszcze pół godziny czasu. Dysponuję takim wolnym czasem. W sam raz na wywiezienie beczki. Tak, zagadał. Pyk, pyk, pyk. O, i od razu lepiej. Od razu lepiej się czuję, wam powiem. Jeszcze jak usłyszę tą pompę szambiary, to już będzie to. No to teraz ja jestem usatysfakcjonowany, kurczę. Dzień spełniony, nie można powiedzieć, że zmarnowany, jak już słychać było odgłos szambiary. No to to jest to. A tak na poważnie to miałem chwilę, bo czekam, aż skończy się dojenie, żeby z drugiej strony legowiska posypać wapnem. To tak stać bezczynnie, jak obok stoi szambiara i kusi, no nie. A poza tym byście zaraz się pytali, gdzie jest Johnny i szambiara, i że dzisiaj nie było Johnny'ego i szambiary. No to wychodzę naprzeciw waszym oczekiwaniom. No i jest. Także lejemy dzisiaj, zobaczę, może jeszcze uda się jedną beczkę wylać przy dobrych wiatrach. Dobrze by było. Bo w sobotę domyślacie się, nie domyślacie się, jaka robota będzie, ale nie można o tym głośno mówić, także już dzisiaj zacznę, no. A w sobotę cichaczem skończę.
Podgarnięte, ogarnięte, także można jeszcze śmignąć teraz po kolejnego cielaczka, ale już sobie podepnę wycinak na jutro i ładowarkę pod dach. Nie pytajcie skąd, nie pytajcie jak, ale jest. Kolejna jałoszka. Muszę przeliczyć dokładnie, ile jest, bo już sam nie wiem, ale jeszcze stówki nie ma, to wam powiem. Jeszcze nie ma stówki jałówek. Jeszcze pewnie paru brakuje. Teraz sporo się cieliło, trzeba to przeliczyć na nowo, także kończymy dzisiejszego filmu takim milutkim akcentem.